Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale, a to trzeci odcinek z gry Limbo i już wiem, jak mam to przejść, wystarczyło to popchać. Też nie pomyślałem na początku. No ale no widzicie, no nie tak łatwo wszystko od razu połączyć, że tak powiem, w kupę, w całość. Dobra, trzeba uciekać. Okej, dobra, wiem już chyba co trzeba. Dobra, dobra. A może nie? Może nie tym razem. Dobra, jeszcze raz lecimy. Doczytałem trochę o fabule tej gry i z tego, co tu wynika, to po prostu jesteśmy chłopakiem, który szuka swojej zaginionej siostry i przemierzamy te puste... Znaczy puste, no raczej nie puste, bo zamieszkałe przez jakieś stwory, ale... Okej, dobra. Okej, się zaciąłem, bo zacząłem skakać i nie wiem, co chciałem powiedzieć teraz. A no, szukamy swojej siostry, jesteśmy chłopakiem, przemierzamy jakieś opustoszałe... No czemu ja, co ja gadam z tym opustoszałym? Dobra, wiecie co, może ja przestanę gadać o tamtym wątku, bo mi nie idzie. I nie wiem, co mam powiedzieć. Dobra, i teraz jak to wykminić? Ojoj. Okej, dobra, już wiem, co trzeba zrobić. Spokojnie. Wpadłem na... No odtąd? Poważnie? O Boże, chcą mnie zamęczyć tym poziomem. A ten pająk teraz też wolno idzie. No ale no dobra, easy. Żeby tylko nie walić czegoś głupiego. No chodź szybciej trochę. Dobra, złapał się i lecimy dalej. Dawaj, pchaj to. I lecimy. Na pełnej. Dobra, easy. O, jak mi przykro.
Uuu, bajo, bajo, pajączku. Wiecie co, patrzyłem na te rozdziały, znaczy rozdziały, o ile to tak można nazwać, i jestem tak prawie w połowie gry. Czyli jeszcze trochę pogramy sobie w tą grę. Jestem ciekaw, czym mnie jeszcze zaskoczy. Chociaż w sumie nie wiem, czy chcę wiedzieć, bo czasem gra mnie zaskakuje tak, że nie wiem, co zrobić. Ale na razie spokojnie, aż za spokojnie. Za długo już idę bez, że tak powiem, żadnej przeszkody. Żadnych kolcy, żadnych pułapek. Ojoj. Myślałem, że już coś mnie czeka na dole. A jednak nie. O Jezus. No. No chyba ktoś tu zgłupiał. Dobra, tu nie przeskoczę. O. Co to miało być? Co to miało być? Ja się pytam. Ja mam to wyrwać? O, patrzcie. O fu. Ue. Ej, to było straszne. No, ja mam to teraz pchać, nie? O fu. Nie, to serio, to było okropne. Ja bym tego nie dotknął. Chyba już bym tam został na wieki w tych ciemnościach. Nie no dobra, może jakbym musiał, to bym... Dobra. Lecimy dalej. Nie było tak trudno na razie. To wygląda podejrzanie. Tam już ziomek nie dał rady i w klatce wisi. Czy ja mogę? Nie, nic nie mogę z tym zrobić. Ale widzę, że jest dla mnie specjalna drabina.
Czyżbym miał tutaj przeskoczyć? Ale w jakim celu? Aha. No to już wiem. To teraz z górki, dosłownie. Ale cieszę się, że nie ma tych takich pułapek, co są na ziemi i często w nie wpadam i mnie tak rozwala na kawałki. Nie lubię ich po prostu. Są mało przyjazne. I tu jakieś trochę wody. No nie utopimy się. Coś pływa tam. I nie wiem, jak mam sobie z tym poradzić. Chyba mam na to skoczyć. Oj, mi nie wyszło. No cóż, no. Raz się tonie, raz się tonie, jak to się mówi. Czy ty chcesz im pomóc? Aha. No. A co mi tam? Tak se myślał. A wezmę się mu rzucę, będzie przynajmniej miał po kim przejść. Dobry typek, przyznam. Dobra, to już jest coś podejrzanego. Ta linka. No ale chyba nie mam wyjścia. A jednak pewnie jest. A się po tyłku podrapał i se poszedł. Dobra, co ja mogę tu zrobić? A, chyba wiem. Easy. Easy, jestem geniuszem. Pożyczę cię na chwilę. O, to było easy. Nie, nie. Tylko ja muszę cię pchać. No dzięki, żeś się poświęcił, chłopie. Zostanie to docenione. Sorry. <laughs> Musiałem. O nie. Dobra, easy. Ominąłem te białe plamy. Nie jest źle. Na razie łatwo. Ale coś czuję, że za dobrze idzie. Dobra, tu jest jakiś trap. Jakbym to przewidział. Jakbym to przewidział. Dobra, easy. Jeszcze raz ładnie.
A to teraz tak się ze mną bawicie. No dobra, przynajmniej wiem, co ja chcę. Tylko to jest ten drugi? Nie, to jest ten pierwszy. No to sobie poradziłem. No ten tutaj nie dał rady. Czy muszę to przeskoczyć? Znaczy na pewno muszę to przeskoczyć. Ojej. Nie miałem pojęcia, co tak zrobić w tamtej sytuacji. Trzeba było. Aha. Dobra, dobra, dobra. Ja już wiem wszystko, wiem wszystko. Ale to już w następnym odcinku, gdyż mój limit powoli się kończy, a nie chcę przycinać końcówki, bo to by nie wyglądało zbyt ładnie. Także trzymajcie się, cześć.